O tej sprawie będzie głośno w branży transportowej. Część firm chce się sądzić z państwem o grube miliardy złotych, a w Calais we Francji na kierowców ciężarówek znów czekają kłopoty. Ewelina Bukowska, dzień dobry w nowym tygodniu i w nowym odcinku TransINFO. Usiądźcie wygodnie i sprawdźcie, co ciekawego dzieje się w świecie transportu, a nowych widzów jak zwykle zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Ruszamy! Czy Polska będzie musiała oddać miliardy złotych firmom transportowym? Taki może być efekt pozwu, który złożył w sądzie pewien przedsiębiorca z Tychów. Wydał spore pieniądze, płacąc swoim kierowcom ryczałt za noclegi w ciężarówce. Ale jesienią ubiegłego roku Trybunał Konstytucyjny uznał, że przepisy o wypłacaniu takich ryczałtów są niezgodne z ustawą zasadniczą. To wprowadziło chaos. W sądach leży mnóstwo pozwów, w których kierowcy domagają się od firm wypłaty zaległych ryczałtów. Niektóre przedsiębiorstwa zaś już zdążyły zapłacić. Teraz część branży chce domagać się od państwa zwrotu poniesionych kosztów. Eksperci szacują, że kwota roszczeń może wynieść nawet kilkanaście miliardów złotych. Jak myślicie, czy sąd przyzna rację firmom? Zapraszam do dyskusji. Pod koniec zeszłego roku koczowisko uchodźców w Calais zostało zlikwidowane. Dzięki temu kierowcy ciężarówek mogli znów jeździć przez to miasto bez obaw o własne życie. Spokój trwał jednak tylko kilka miesięcy. Według dziennikarzy, którzy w marcu byli w Calais, uchodźcy wracają i odnawiają nielegalny obóz, a wraz z nimi wracają kłopoty. W Calais i na drogach dojazdowych do miasta ciężarówki znowu są atakowane, a napady są prowokowane przez handlarzy ludźmi. Robi się tam naprawdę niebezpiecznie. Jeśli jeździcie przez Calais, uważajcie na siebie. Na dziś kończymy. Na kolejne wydanie TransINFO zapraszam jak zwykle w czwartek, a teraz czekam na Wasze komentarze o dzisiejszych tematach. Pamiętajcie też, aby zostawić lajka i podzielić się linkiem do programu ze znajomymi. Dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia.